Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji zajmiemy się układem równań y równa się ax plus b, czyli równań pierwszego stopnia z dwiema niewiadomymi. Spróbujemy graficznie rozwiązać układy równań w tym filmiku. Co jest w ogóle rozwiązaniem? Rozwiązaniem jest każda para liczb, która spełnia jednocześnie oba równania. To znaczy, jeżeli mamy jedną prostą, która przebiega w sposób przedstawiony na filmie, oraz drugą prostą, to rozwiązaniem jest dokładnie ten punkt, gdzie one się przecinają ze sobą. Mamy trzy możliwości. Pierwsza możliwość to jeżeli mamy rozwiązanie. Taki układ nazywamy układem oznaczonym. I to jest sytuacja następująca, kiedy mamy dwie proste, które gdzieś przecinają się ze sobą i to rozwiązanie to jest właśnie ten punkt, gdzie te dwie proste się ze sobą przecinają. Układ oznaczony. Drugi układ to jest układ nieoznaczony. Wtedy, gdy ma nieskończenie wiele rozwiązań. I to jest sytuacja na przykład taka. Dwie proste pokrywają się ze sobą. To jest układ nieoznaczony. Trzecia możliwość to jest układ sprzeczny. Układ sprzeczny, czyli gdy nie ma rozwiązań. A nie ma rozwiązań wtedy, gdy dwie proste są do siebie równoległe. Jeśli one są do siebie równoległe, nie ma rozwiązań, wtedy mówimy o układzie sprzecznym. Podsumowując, mamy trzy typy. Układ oznaczony, nieoznaczony i układ sprzeczny. Spróbujmy rozwiązać graficznie układ równań. Na przykład, żeby to rozwiązać graficznie, tym się dzisiaj zajmujemy na tym filmie, musimy narysować jeden wykres i drugi wykres. Aby to zrobić, możemy wspomóc się tabelką, czyli pierwszą funkcję przedstawiam w postaci kierunkowej y równa się ax plus b, co oznacza, że ta pierwsza funkcja będzie miała postać y równa się x minus 4. Druga funkcja będzie miała postać minus x plus 6. Czyli to i to zapisane jest w inny sposób, oznacza dokładnie to samo. Po pierwsze, funkcja jest rosnąca, bo przy x a jest 1, jest większe od 0, czyli rośnie. I przechodzi przez punkt minus 4 na y. Czyli ta funkcja mniej więcej gdzieś przebiega sobie w ten sposób. Na razie mówimy mniej więcej. Druga funkcja y równa się minus x plus 6 jest to funkcja malejąca, gdzie na y przechodzi przez 6. Czyli ona mniej więcej gdzieś pójdzie sobie w ten sposób. Szukamy tego miejsca, gdzie przecinają się te dwa nasze patyczki. Dobra, spróbujmy teraz to narysować dokładnie. Możemy wspomóc się tabelką. Wybierzmy sobie kilka punktów, na przykład W takim razie, jeżeli w miejsce x podstawię pierwszy argument, czyli szóstkę, otrzymam wartość funkcji 0. Jeśli podstawię 0 za x, otrzymam 6. Funkcja w jednoznaczny sposób przez dwa punkty, więc to by nam wystarczyło, ale kontrolnie warto wziąć czasami więcej punktów. Jeśli minus dwójkę podrzucę pod x, otrzymam minus minus, czyli plus, czyli 2 plus 6, czyli 8. Stworzyły się nam tutaj trzy punkty. Jeden punkt, drugi punkt i trzeci punkt. Zaznaczmy je. Dobra, zajmijmy się teraz drugą, czyli rozwiązaniem tego układu równań jest punkt wspólny dla obu tych prostych, czyli oznaczam go na przykład literą P. Jestem w stanie go odczytać, że P ma współrzędne 5, 1. I to jest moje rozwiązanie.